Jesteśmy w Saliris Hotel. Też bardzo prestiżowy. To jest ym, nad wzgórzem solnym. To są jedyne takie w Europie wzgórza. Nigdzie czegoś takiego nie ma w Europie, tylko w Stanach w parku Yellowstone. Dlatego oni się tutaj tym szczycą. No i niestety za to się też płaci. Pokoik mamy bardzo fajny. I teraz pokażę właśnie na zewnątrz, jak te wzgórza wyglądają, bo mamy taki mamy widok z naszego okna. O tych wzgórzach właśnie mówiłem. To jest wszystko lecznicze. Zobaczcie, troszkę przybliżę. Wygląda to jak zima, no ale jesteśmy... Jest dwadzieścia sześć stopni. Tam jest wrzątek leci. No to samo co w Yellowstone w U S. Takie kraniki wszędzie są tutaj porobione. O. A zaraz idziemy do spa na dół. A musimy się jeszcze przebrać. Później jakieś, jakieś reszta filmików. Jest czwartek, po godzinie piątej. P M of course. Wyszliśmy sobie z hotelu. Tak jesteśmy, czyli Saliris Resort. Lecznicze wody tutaj. Tam byliśmy. Wszystko już obczailiśmy, wszystkie te baseny na zewnątrz i w środku. O i jak widzicie tutaj, jest ten taki specjalny wapień. No, y, zapach tutaj nie jest miły, bo tutaj czuć, jak ktoś był na leczniczych wodach, to wie, takie zgniłe jaja. No, ale podobno na wszystkie choroby i inne rzeczy jest to bardzo dobre. Oj, teraz powiało właśnie. Dobrze, że nie czujecie tego. No i sobie się tak leje. Wszystko tu jest bielusieńkie. No, a tutaj już widać, to już też troszkę ma. Tutaj są, o, widzicie? No jest to bardzo gorąca woda. Ciekawe jest tym to, że tam na górze, o, co teraz przybliżam, tu jest recepcja, czyli tu się wjeżdża, tu, bo samochodem trzeba O, tam gdzie widzicie te samochody, to jedzie się na sa-, na, tam naokoło, aż na sam koniec i po takich serpentynkach się właśnie wjeżdża na samą górę. I na, na samej górze jest recepcja, a wszystkie pokoje hotelowe są w dół, także to jest ewenement, no bo zawsze jest, yy, hotel tak usytuowany, że recepcja jest na parterze, nie, i wszystko idzie w górę, a tu idzie inaczej. Recepcja jest na samej górze, a wszystko zjeżdża w dół. No dziwne, dziwne, dziwne uczucie. Ale bardzo komfortowy hotel. Nie ma się póki co do czego przyczepić. No zaraz będziemy mieć kolację o osiemnastej, więc obczaimy co i jak. Mamy piątek po godzinie dwudziestej i panorama na wzgórze Salt Hill. Troszkę przybliżymy. Widzicie, para jest cały czas. A my jeszcze idziemy troszkę popływać na zewnątrz.